Siemanko ziomeczki, z tej strony Bogismok, Glis Koczownik, <laughs> a to kolejny odcinek, od razu po tamtym. A ja będę sobie drzewka tutaj kosił z miłą chęcią, bo potrzebuję mega dużo drewna na domek. Tak więc tutaj zombiaki, pierwsze bitwy już za nami. Dobra, tak więc kosimy drzewka, kosimy. Timelapsik oczywiście będzie puszczany, tak więc po timelapsie się widzimy. Ale ja mam niefarta. Z nic, żadnego jabłka. Żadnego jabłka z tych drzew, dosłownie. Ja mam nieszczęście jakieś. No patrzcie, no. No wypadnij, proszę, no. O, świetnie, sadzonka. I patyki. Ja chcę jabłko. Czy to jakieś, nie wiem, nowe metody są na pozyskiwanie jabłek? W grze, bo ja... O, jest! <laughs> Jedno, jedno wypadło. Dobra. Teraz modlić się do, do królów dyrt, dyrta, żeby mi dali. Dajcie mi jabłko, proszę, bo chcę mieć złote jabłka. Dobra, chwilę, patrzcie. Spieszymy trochę bogów dyrta, żeby mi wcześniej, o, wyjawili prawdę. O nie, nie mam siekiery. Yy. Dobra, ale jest już dużo mam. Jest już dużo, o świetnie. Jest już dużo mam. To jest taki polski język, nie? Jest dobrze, bo posiadam dużo drewienka już. Tutaj jest tak. No tak więc dobrze się zapowiada. Robię sobie w dalszym ciągu kamienne siekiery, bo nie opłaca się moim zdaniem robić żelaznej. No i dobra. Już dwa crafting table, bo tamtego zniszczyłem, bo to drzewo dosłownie tak skoszone. <laughs> Jeden, dwa bloki i następnie dany crafting table nas jak... No ten crafting mnie też wkurzał po prostu. To, to jest okropne, no. <laughs> Takie rzeczy. Dobra. Trzeba, trzeba sobie wziąć osiem Osiem tych, okej. I robimy sobie jabłko złote. O mi, dobra. Robię sobie jeszcze to. No i robię wam w dalszym ciągu timelapse, tak więc wracam, wracam, no w sumie nie wracam, bo <laughs> dalej cały czas tu jestem. Nie wiem, jak mam mówić. Jak macie propozycję, co mam mówić, kiedy rozpoczynam timelapsa, to mi napiszcie w komentarzu, bo ja nie wiem. Dosłownie. A tu drewno jakieś zostało, bo nie chcę zniknąć to drzewo. Dobra, to włączam. Elo Benz. <laughs> Widzieliście ten skok? Wy to widzieliście. To są dopiero te skille w Minecrafcie, a nie jakieś ty, P V P montage Skywars y, Extreme. Wy to widzieliście? To jest dopiero skill. Boże, nie wierzę, jabłko. <laughs> Jabłko, nareszcie.
A tutaj? Co to? A to chyba Natanot tu coś wybudował. No ciekawe. Czyżby chciał zrobić sobie domek na wodzie? No to jest pytanie. <laughs> Ukradłem Natanatowi łóżko, ale dobra. Nie wiem, czy będziemy mieli wspólnego wtedy tutaj spawna, czy nie. Ale no to jest ciekawe. Pewnie nie. Ja mu usunąłem teraz spawn, spawna jego. No ale cóż. <laughs> Zrobię kiedyś drugie łóżko, to będzie. Boże, nie wierzę, kolejne jabłko. Niewiarygodne. <laughs> Niewiarygodne kolejne jabłko. Już myślałem, że tu kolejne leży. Jezu. I tak. No. Wyrzuć z siebie jabłuszko. Proszę. Daj jabłko. Daj, daj. Zobaczymy, czy da. Da? Nie da, dobra. Patrzcie, timelapsa macie, patrzcie. No i widzicie? Nie ma. Nic nie wyrzuciło. No dobra. Idziemy w takim razie sobie... A, ja w sumie idę. Ja sobie zrobię kolejne jabłuszko. I kolejne piece tutaj będę chciał. No już cztery złote jabłka mam, tak więc no... Coś tam się dzieje. To sobie ziemniaki dodam. I tak, na pewno będę chciał wykonać sobie teraz jakieś wędzarki i inne, i inne takie rzeczy.
A właśnie, pola uprawne ukradłem jeszcze Natanowi. No to nie, no to zapłacę jeszcze, nie wiem, czy w niczym mu nie zapłacę, nie wiem. Oddam mu chlebki. O, niech ma chleby. <laughs> Się naje przy okazji. O, więcej chlebów ma tu. Niech ma. Dobra, po prostu idę szukać miejsca na ten domek i najwyżej go postawię. Wezmę jednak te materiały. Się na pewno przydadzą. Dobra. Se przepalę w takim razie kobla. Kobla se przepalę. Mogę w tym? Nie mogę w tym. Dobra. To tu zacznę przepalać kobla. Wrócę, to się przepali. Będę miał na detale do tego domku. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Jezu, ile tych drzew dużych już urosło. Jak ja nienawidzę tych dużych. Się gdzieś tutaj osiedlę. Żeby mieć taki mini domeczek. Ale ładna ryba tam jest. Szkoda, że Optifine'a nie mam, ten, to bym sobie przybliżył. Tak, tutaj się wybuduje. To jest w miarę fajna okolica. Tak więc wznieśmy pierwsze pilary.
Siemaneczko, tak więc jestem już z powrotem, zbudowałem taki domek. Na pewno mega długo mi to zajęło, już nawet wam powiem, godzinę piętnaście minut. Tak więc to będzie na tyle. <laughs> Żegnam się z wami, pa cześć i na razie.